Jak narcyz postrzega swoją odpowiedzialność w stałej relacji? Generalnie jego odpowiedzialnością jest odpowiedź na to, że mu powiesz, że coś jest jego odpowiedzialnością, czy jej. Narcyz powie: powiedz mi, to zrobię, wskaż mi gdzie, to pójdę. Trzeba mu pokazać palcem, no bo przecież on czy ona sama nie wie, że coś trzeba zrobić, mówi do ciebie. No nie jest zrobione, bo mi nie powiedziałaś, że trzeba zrobić, a poza tym ja nie wiem, jak to robić, bo nie przeczytałem instrukcji, bo przecież nie dałaś mi tej instrukcji, bo przecież nie pokazałaś, czy nawet nie powiedziałaś, czy nie powiedziałeś, że ta instrukcja jest i należy ją przeczytać. Generalnie narcyz ma zawsze do wszystkiego i o wszystko pretensje. Mówi do ciebie pretensjonalnym tonem, nawet o tej instrukcji do zmywarki, mając pretensje do ciebie o to, że sam nie włożył tych naczyń do zmywarki, chociaż w zasadzie widział, że trzeba. Pies niewyprowadzony, naczynia nieumyte, dziecko ma przerwę w przedszkolu czy w żłobku i nie wiadomo, co wtedy zrobić i jak zorganizować czas. To jest twoja odpowiedzialność, bo przecież ty musisz, a narcyz może. Może wtedy, kiedy ma czas, może wtedy, kiedy ma ochotę, może wtedy, kiedy mu powiesz, że to trzeba zrobić. To jest właśnie to poczucie uprzywilejowania, to jest ta arogancja, to jest stawianie siebie wyżej w hierarchii od ciebie, tak po prostu i nie wiadomo czemu. Dlaczego ty w zasadzie masz zawsze wiedzieć plan dnia, będąc matką, ojcem, przedsiębiorcą czy partnerem, po prostu robisz. Nikt ci przecież nie musi powiedzieć, że musisz zrobić zakupy, włożyć pranie, zadbać o rachunki czy inne wasze sprawy. Narcyzowi trzeba powiedzieć. Czyli ty jesteś dla narcyza organizatorem, konsjerżem, sekretarką, asystentką i wtedy on łaskawie po prostu zrobi, a potem będzie mówił, przecież zrobiłem, przecież zrobiłam, a ty i tak robisz, i tak, bo po prostu jesteś matką, jesteś ojcem, jesteś mężem, jesteś żoną i doskonale wiesz, co do ciebie należy w tej relacji czy w tej rodzinie. To niezwykle frustrujące i wielu moich pacjentów, przede wszystkim w terapii par, mówi, jak bardzo to jest bolesne, że to nie jest tak, że narcyz pomaga, bo on i tak zrzuca z siebie odpowiedzialność na ciebie, jako tego bardziej odpowiedzialnego życiowo partnera i i tak ty musisz pamiętać o jego zobowiązaniach. Czyli to nie jest dla ciebie pomoc, bo ty jesteś tak samo obciążona, jak byłaś, a wolisz często już zrobić sama czy sam, a nie prosić i wskazywać narcyzowi palcem, co należy zrobić. I w ten sposób zostajesz coraz bardziej sama, porzucona, odrzucona, a narcyz ma coraz mniej na głowie, podczas gdy ty masz coraz więcej na głowie. To jest też ta codzienna, rodzinna samotność w tych odpowiedzialnościach, w tych obowiązkach, w tych małych, wielkich rzeczach, z których składa się życie Partnerstwo i relacja. Jeżeli czujesz, że ten temat dotyczy Ciebie, zobacz moje wykłady, przeczytaj moje artykuły, obejrzyj moje, moje rolki, a jeśli potrzebujesz pracy w terapii i konsultacji, zapraszam Cię na sesję. Ewelina Naturia Pańczyk.